Dzień dobry, dzień dobry. Taki ciekawy temat. W poście pana Jerzego Krajewskiego, gdzie udostępniłem go na mojej tablicy na Facebooku, wywiązała się pod spodem w komentarzach dyskusja. Ona jest i na moim profilu pod tym udostępnieniem, i na profilu pana Jerzego Krajewskiego. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą fotowoltaikę i pompy ciepła, temat jest złożony. Oczywiście, że jeżeli pan Jerzy analizował przypadek domu swojego, który był budowany kiedyś tam i analizował jego zużycie energii, okazało się, że tam trzeba zainstalować instalację 15 czy 20 kW prawdopodobnie, żeby zneutralizować jak gdyby zapotrzebowanie na energię dla tego budynku, no to te koszty montażu takiej instalacji z pompą ciepła no są wysokie. I ta cena około 100 tysięcy złotych, o której pan Jerzy w poście swoim wspomina, no tak ona wychodzi, tak te kalkulacje wychodzą mniej więcej. Ale gdzie jest problem? Jak na to należy patrzeć? No oczywiście, że dla tych budynków istniejących, które mają 10-15 lat czy więcej, no po prostu tak duże zapotrzebowanie na energię, no jest trudne do zrekompensowania i te instalacje nie będą tanie, bo należałoby zacząć od termomodernizacji budynku. Domy nowe, które w tej chwili budujemy, taki na przykład 100-metrowy, o którym mówiłem w pierwszym odcinku pod tytułem Domy Bio na kanale Budujmy Lepiej na przykład, no to tam jest zapotrzebowanie na energię do ogrzewania i do ciepłej wody użytkowej, do podłogowego i do ciepłej wody użytkowej 5 kW, więc tam jest potrzebna instalacja fotowoltaiczna dla zrównoważenia w granicach około 5 kW. I to jest zupełnie, zupełnie już inny temat, bo projektując taki dom, taki budynek nowy, nie projektujemy dodatkowo miejsca 5-6 metrów kwadratowych na kotłownię, czyli oszczędzamy na tej powierzchni budowy domu po prostu i to są znaczne kwoty. I wtedy, jeżeli my się decydujemy przy takim nowym projekcie, takiego nowego domu, na to, by pompę ciepła, która sama w sobie zajmuje pół metra kwadratowego czy metr kwadratowy, umiejscowić w korytarzu czy gdzieś w łazience i nie budujemy tam specjalnie kotłowni, a dodatkowo jeszcze do zrekompensowania tego zapotrzebowania energetycznego budynku ta instalacja fotowoltaiki będzie miała też 5, 6, 7 kW, no to to wszystko się optymalizuje i to wygląda no zupełnie inaczej. Oczywiście w Polsce w tej chwili mamy problem taki, że te nowe budynki, które powstają, domy, i one mają te warunki techniczne WT 2021 i są naprawdę niskoenergetyczne, no to tutaj się bronią te instalacje, tak? Natomiast problem polega na tym, że wszystkie te budynki zbudowane, których przecież jest bardzo dużo i to nie tylko domy, 10 lat temu, 15 lat temu, a nawet no, niedawno powiedzmy, ale które nie spełniają tych warunków WT 2021, no to one będą potrzebowały po prostu zrównoważyć to zapotrzebowanie na energię, które pierwotnie gdzieś tam było przyjmowane i w takich domach często te piece na drewno, czy na węgiel, czy na ekogroszek, czy na gaz, one mają po 15, 20, 25 kW. I teraz, żeby dostarczyć energię do tego budynku zamiennie, po prostu bez termomodernizacji, no to oczywiście, że to już jest prawie farma fotowoltaiczna i to wszystko kosztuje duże pieniądze, a przecież mamy zbudowaną tą kotłownię w tym budynku, która no po prostu jest jakimś tam pomieszczeniem, tak, specjalnie zbudowanym pod ten piec. Więc oczywiście zestawy pompa ciepła plus fotowoltaika niekoniecznie od strony takiej czysto ekonomicznej bronią się w budynkach po prostu starych, istniejących. No to jest trudny proces, żeby taką termomodernizację zrobić i jeszcze ją zrobić w taki sposób, żeby to zoptymalizować no, opłacalnie, tak? Natomiast w nowych budynkach na dzień dzisiejszy, nawet kiedy nie jesteśmy jakimiś fanami fotowoltaiki i zdajemy sobie sprawę z tego, że utylizacja tych paneli jest problemem, no i jest jeszcze dużo innych problemów, tak? No nie ma lepszego, stabilnego rozwiązania, jeżeli chcemy mieć ciepłą wodę cały czas i jeżeli chcemy mieć ogrzewanie stabilne, stabilne po prostu, czyli niezależne od pory dnia, od nasłonecznienia. I kwestia taka, czy rozpatrywać fotowoltaikę w starych budynkach, czy może kozę na drewno, no jest po prostu za każdym razem bardzo indywidualną sprawą. Już pomijam kwestię tutaj, że ta kotłownia nawet na drewno, z piecem na drewno, no wymaga obsługi, ona jest niestabilna, ta energia pozyskiwana po prostu, no bo trzeba dokładać, trzeba pilnować tego ognia, tak jak w ognisku po prostu prawie że. No i tutaj ogrzewanie ciepłej wody użytkowej też jest pewnym problemem. No jeżeli ktoś jest prepersem, powiedzmy, i chce tak żyć i podgrzewa sobie wodę na przykład solarami grzanymi na słońce, ale nie przeszkadza mu, że będzie mógł się kąpać tylko w wybranych porach dnia, kiedy to słońce jest. Nie przeszkadza mu to, że po prostu no, to ogrzewanie będzie niestabilne, no to w porządku. To oczywiście, że ja nie twierdzę, że fotowoltaika i pompa ciepła jest jedynym najlepszym na dzień dzisiejszy jak gdyby źródłem energii i pozyskiwania tej energii. Może być tak traktowana pod pewnymi warunkami, tych warunków jest bardzo dużo i tak. Natomiast to jest kierunek, który się rozwija i my nie możemy traktować dzisiaj fotowoltaiki jako tematu zamkniętego. Nie? No jeżeli my nie będziemy dalej wspierać tych technologii i myśleć, w jaki sposób produkować ogniwa, które już nie będą problemem przy utylizacji, inaczej działające, tym kierunkiem nie będziemy podążać, no to możemy się wrócić do ogniska, tak? I też zacząć dyskusję, czy nie lepiej by było w salonie zrobić klepisko i ognisko. No więc po prostu dla mnie ta odpowiedź jest jednoznaczna. Projekt to jest kompletna rzecz przy termomodernizacji czy przy budowie nowego budynku i wszystko w projekcie musi być zoptymalizowane. Ciepłota przegród, termika, stabilność temperaturowa, to samo z oknami, to samo z dachem, z ociepleniem w dachu, z ociepleniem w fundamencie. Wtedy jak projektujemy taki budynek i projektujemy w nim od strony technicznej pompę ciepła i fotowoltaikę, to to może mieć naprawdę sens i będzie rozwiązaniem komfortowym, bezobsługowym. Wszystkie te instalacje mają określone podzespoły, które też z głową trzeba dobierać. To jest trudny proces. To nie jest tak, że my sobie kupimy jakąkolwiek fotowoltaikę i jakąkolwiek pompę ciepła i to rozwiąże nam problemy w budynku istniejącym. Więc oczywiście to jest sztuka projektowania. Więc optymalizacja dzisiaj, moim zdaniem, polega na tym, by to wszystko dobierać, a mamy oczywiście problem budynków istniejących i to bardzo istotny problem. No i to tak wygląda. Taki krótki komentarz i fajnie, że pan Jurek Krajewski zamieścił taki post, no bo bardzo wiele rodzin dzisiaj o tym myśli, dyskutuje i podkreślam, pompa ciepła, fotowoltaika nie jest zawsze najlepszym wcale rozwiązaniem. Także tyle dzisiaj z mojej strony. Do następnego razu. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Dziękuję bardzo.